Witam wszystkich. Mapa Prochorowka. Losowanie na dziewiątki. No i tak, spoterów to my właściwie nie mamy, więc nie ma na co tu liczyć. Zobaczcie, czerwony LC Even, czy Even, jak go tam zwał. Nawet nie ma sobie co zawracać głowy. Niby jedzie w tym kierunku na spota, ale ja myślę, że on tam długo nie powalczy. No i Boże. A właśnie o tym mówiłem. Proszę bardzo. Trochę za wcześnie, żeby on zaczął spotować. Jeszcze musi ze 3 lata pograć w bota. W najlepszej opcji oczywiście. Ten to Victorio będzie grał na wieżę. Nie chcę wychodzić, bo zaraz mnie tu podświetli, jeżeli wyjdę i dostanę buły jakieś. No i widzicie, o, gość odważnie wyjeżdża, a przydałaby się tutaj arta teraz. Dlatego mówię, że mi coraz te arty mają też pozytywne znaczenie w tej grze, żeby ukrócić takie praktyki. O, proszę bardzo. No on tu przyjechał czołgiem ciężkim. Że to za chwilę będzie miało spota i go spioro. Ale no niestety, a właśnie o tym mówiłem. O, i wyjeżdża, przeszkadza, ustawia się jeszcze tak, już pograł. No ale widzicie, jaki team.
Czerwono jak na jesieniu mojej matki kiedyś od pomidorów. No niestety tak wyjeżdża, że nie mam co do niego strzelać. Przeładowałem na burzaka, że go chociaż pacnę z burzaka i go trochę poskromię. No tu jeszcze LCW mieliśmy. No i zobaczcie, co się stało. Przecież to jest... To już ja nie będę woził tych. Woziłem dwa burzaki, ale to jest kpina, że Wargaming coś takiego w ogóle robi. To jest nie do przyjęcia w ogóle. Trzeba wspomóc tego kolegę, który tak dzielnie tam się i dość nierozważnie, trzeba powiedzieć, pojechał do przodu, no ale nic, oraz takie osoby trzeba wspierać kosztem swoim, bo gramy przecież jako team. Ja tu specjalnie tak nie mogę wyjeżdżać ze względu... Dobra, mamy tu pojazd.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Właśnie oni mnie zaraz tutaj świecą z prawej strony. Ta Wiktoria, a ona odjechała dalej. To całe szczęście, ale ten LC1 jeszcze gdzieś jest.
To musiał poczuć.
O, o tym właśnie mówię. O. I ta Wiktoria właśnie do mnie strzela sobie. Zobaczcie, on tylko wystawia sobie wieżę. No i na to wieżę gra. Czuje się bezkarny.
Tak, i z mojego spota zszedł już, no, chyba golda będę musiał.
To musiał poczuć.
Dobra. Tu z tego też spota i zaraz pewno ta Wiktoria. Ja się tak, no i już we mnie zainkasował. Tak, ładuję golda. No właśnie tutaj ten spot. Jeszcze LCW wykryłem. Od razu zszedł, więc skończy się tutaj świecenie. 5 do 6, jak widzicie. No i dzisiaj się zaczyna maraton, jak wiecie. Na to dziewiątkę. Ja praktycznie nie grywam czołgami ciężkimi, nie lubię grać. Dobra, tego mamy zdjętego. Ale ze względu na to, że ta dziewiątka ma zarabiać obligacje, 100 obligacji tygodniowo bodajże, taki jest tam limit. Więc już nawet z tego względu, a i ma zwiększony <clears throat> mieć zarobek kredytów, więc z tego względu warto ją zrobić, warto ją mieć. <clears throat> Nie wiem, czy uda się ją zrobić w całości. Musiałbym mieć trochę chyba więcej czasu.
No ale jak się zrobi 80%, to tam, no nie wiem jaka będzie cena dzisiaj, chyba podadzą cenę. No i na pewno się pojawią te pojazdy. Zobaczymy. Tragedii z nimi nie powinno być. Myślę, że to będzie taki przeciętny czołg. No ale nie uprzedzajmy faktów. <clears throat> No właśnie. Oni się tam ukampili i ciężko ich będzie stamtąd wyciągnąć, więc ja się cofnę i chyba zagram z prawej strony, bo tam są na dobiciu, a jak ich dobiją i nasz oskrzydlo, to już będzie przegrana. Muszę się tylko wycofać. O tym właśnie mówiłem. Jeszcze mają jednego LCW-na. I on tam gdzieś będzie stał i będzie podświetlał. Więc nie ma tutaj co na tej stronie się angażować w walkę i przyjmować tam walkę, gdzie przeciwnik by chciał, tylko tam, gdzie my chcemy. Mam nadzieję, że ich tutaj nie rozwalą przez to chwilę, jak mnie nie będzie. Dobra, jest burasuka. Jakieś tam piruety tańczy. Tak, z tej strony się nie spodziewał.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Dobra, to ich trochę ostudzi. O i właśnie został tylko już UDES. Dobrze, że tam nic nie stoi na tej górce, bo już byśmy byli ostrzelani. Dobra. O, proszę bardzo.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Ach. Mogłem lepiej przymierzyć.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Nie wyświecił nas, to jest dla nas plus. Dobra.
Jednego mniej.
To dziewiątkę zgasiliśmy, to jest najważniejsze. Pierwszy frag. A jak widzicie, zostało niecałe 3 minuty do końca bitwy. Dobra, jak to oni tutaj tak zagrywają, to ja sobie nie będę tam wyjeżdżał, bo się podświetlę z automatu i mnie... Dobra.
Dorwaliśmy go.
Pozbyliśmy się gościa. Jak widzicie, prawie 2,5 tysiąca, dwa fragi. 2 minuty do końca. No i dobra. Naszym atutem jest to, że oni specjalnie nie wiedzą, gdzie w tej chwili ja się znajduję. No i właśnie ten LC1 mnie niepokoi. Także zostało nieco ponad minutę, ale jeszcze wszystko się może wydarzyć. Dobra.
Dorwaliśmy go.
Podrównaliśmy 3 do 3, o właśnie się pojawił ten LC1. Niestety ja jestem na przeładowaniu. Tam balansuję nisko i... No dobra.
<clears throat> No i proszę bardzo, schowamy się. Zbieram. Dobra.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Jak widzicie, nie wyświetlił nasz. No i to będzie remis. Także walczy zawsze do końca i coraz się opłaca. Dobra, ja dziękuję.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Siema.